Witajcie ponownie, jak widzicie, próg dotarł. Będziemy brać się za wymianę. Ja już tu sobie pozaznaczałem mniej więcej. Później będę docinał już idealnie, jak to wygląda, gdzie ten próg będzie. Tutaj na tych zgrzewach sobie porozwiercałem, te wiertłem dziesiątką. Tylko wiertło bardziej sobie naostrzyłem na płasko, nie pod stożkiem, żeby nie wiercić się za bardzo w tą blachę. No i co? I będziemy wycinać teraz to. Będę jechał od tyłu do przodu po kolei elementami, nie będę wycinał całości. Zresztą będę Wam pokazywał co i jak. Także bierę się, wycinam i będziemy coś z tym robić. No i widzicie, tak to jeszcze wygląda. <clears throat> Tu już jest odcięty ten próg. Tam jeszcze jest trochę rdzy, zobaczymy, bo muszę jeszcze to wzmocnienie tutaj też odwiercę, wyciągnę, trzeba je wyczyścić, bo to będzie gniło później wszystko od tego. Będziemy lecieć cały czas do przodu z tym. Tylko będę wstawiał elementami od do słupka. Zobaczymy, co tam jest pod tym wzmocnieniem. Ale najpierw lecimy od tej strony. Wszystko muszę tu poczyścić. Zobaczyć, co się nadaje, co się nie nadaje już do zrobienia. Bo tam, gdzie jeszcze rdze do gołej blachy, to jeszcze będzie się dobrze dało zrobić, a tam, gdzie nie, to będę już musiał dorabiać blachę. Zobaczymy, jak odwiercę to wzmocnienie. I będziemy widzieć, czy ten element uratuje, czy też trzeba będzie nowy wstawić. Zobaczymy. No i wyciąłem całą tą zgniliznę. Jednak trzeba było wyciąć cały ten dół. Będziemy sobie dorabiać. Będę dorabiał sobie, mam tutaj blachy <clears throat> oryginalne. Oryginalne blachy to są z innego progu. Jeszcze z innego progu, ale grubość blachy się nadaje. I będziemy dorabiać sobie tutaj. Podorabiamy sobie ten kołnierz cały, tamten brakujący element. Wszystko wstawimy nowe. Wzmocnienie trzeba będzie zrobić. No i będziemy to spawać. Będę pokazywał po kolei. Może samego spawania nie, bo nie mam filtra. Ale będziecie widzieć po kolei wszystko, jak to jest powstawiane. No to lecimy z tym koksem. I tak to wygląda przed oszlifowaniem. Tam na końcu widzicie jeszcze dziurka, to tam też trzeba coś wstawić.
Tu mamy czyszczonko. To jeszcze wszystko się zetrze. Tu musicie dobrze ocynk ścierać. To była blacha z ocynku, musiałem dobrze zetrzeć, bo parska bardzo. Tu już było kupę lepiej. To widać zresztą. I tak, to jest ten pierwszy próg. No to jest wymieniana cała wstawka. Dopiero na to pójdzie teraz środkowy próg. I na to dopiero oryginalne poszycie zewnętrzne. Ale to dobrze, to doczyścimy jeszcze te spawy. To musimy to wzmocnienie dorobić, to Wam jeszcze też pokażę. To wszystko, tu jest blacha zdrowa, tu jest tylko nalot rdzy. To trzeba po prostu zebrać wszystko. Ale blacha jest jeszcze gruba, jest z czego zebrać. Dobra, to bierzemy się za to. I tak teraz wygląda <clears throat> wzmocnienie wstawione, wyczyszczone, wstawione z powrotem na nowo. Tu nie musimy się tak bawić z czyszczeniem po spawie, bo tu jeszcze na to przychodzi blacha. Następny dopiero to ostatnie wzmocnienie ładnie to wszystko przykryje. Później od tamtej strony wiadomo, że trzeba konserwację też zrobić, bo zresztą będę nagrywał ten filmik, bo tam się poopalało, wiadomo. No, ale tu jest wszystko tam wymalowane. Tam jeszcze muszę pędzelkiem zajechać za wzmocnieniem, bo widać tam. Ale tu jest teraz wymienione na zdrową blachę. No jeszcze muszę tu pomazać tym. No. Przemalować dwa razy. I dopiero będziemy robić wstawkę. Już tą ostatnią. No i później przesuwać się do przodu dalej.
Będzie kichał.
No i tak to wygląda teraz po wstawce. <clears throat> Cały tutaj dół jest wstawiony już. Wzmocnienie jest, jak widzicie. W kilku punktach połapane. Wiadomo, okopcone trzeba czyścić, pomalować. Tu na tych końcówkach jeszcze tam nie spawałem, bo tam będę jeszcze dorabiał do końca, żeby było fajnie. I tu też. Ale tu ogólnie już jest zajebiście. To nie musicie się tak bardzo martwić o te spawy wewnętrzne, bo tych spawów wewnętrznych nie widać, na to przyjdzie poszycie. Lepiej nie szlifować ich do końca, niech ten spaw trzyma. A nie zeszlifujecie spaw, żeby pięknie było, a później wam odleci. Takie jest moje zdanie. Dobra, pomaluję to, żeby było wiadomo. Spawy są od razu przemalować, bo spawy bardzo szybko rdze łapią. Widzimy się za chwilkę. Tak teraz to wygląda, ładnie po przemalowaniu.
Jest cały dół zrobiony, jest. Tam jeszcze muszę w środku, ale to i tak całość będę malował już po całkowitym spawaniu. Teraz to widzicie, jak to wygląda. Teraz można samotkiem po tej blasze walić. Najważniejsze tu wzmocnienie, jest fest chwycone. I całe tak później będzie zakonserwowane. Ten epoksyd na gołą blachę jak jest dany, to nie ma bata na niego. Chyba że gdzieś rdza nie będzie doczyszczona, to wtedy wylezie. No, niektórzy się bawią, wymieniają cały ten wewnętrzny element. No jeżeli jest dalej zdrowy, to nie ma sensu, a zresztą też nie ma co pchać pieniędzy w stare auto. A to wytrzyma praktycznie chyba, to już wytrzyma do końca jego dni. I nie przejmujcie się tam, jak wam gdzieś spaw nie wyjdzie w środku. To jest wszystko w środku. Później na zewnątrz wiadomo, trzeba się pobawić, żeby to ładnie wyglądało. Ale w środku nikt tego nie widzi, a to ma trzymać, to ma być mocne. Nie ładne, a mocne. Zresztą tu też nie jest źle. No. Wiadomo, spawane, spawane, no to jest łączenie blach. A nikt nie będzie tu ładnie szlifował tego, bo się osłabi ten spaw. No. Także widzicie. Ten filmik będę chciał wam wrzucić, żebyście sobie zobaczyli, a następny będę później dogrywał. Dobra, to na razie do następnego odcinka. Ten będzie odcinek jako drugi z progami. To trzymajcie się. Hej.